Czekajcie, czekajcie, ale dzisiaj naprawdę stało się coś strasznego. Patrzcie, gdzie ja jestem. Jestem uwięziony dosłownie w bedrocku. To jest jakaś tabliczka, ale zobaczcie. Um, no, to jest bedrock, nie mogę po prostu wyjść stąd. Nie wiem, jakoś się podsadzić. Nie wiem. Nie, tak to się zamuruje, no nie mam pojęcia. No to mi nic nie da, te kopanie. Dobra, nie wiem, co zrobić, ale po pierwsze, zauważyłem, że mam w ekwipunku jakąś miksturę, która jest miotana mikstura skoku, zwiększony skok trzy minuty. Nie wiem, o co chodzi, ale tak czy siak mi się wydaje, że ta mikstura jest naprawdę jakoś zaczarowana. Ale tak czy siak po pierwsze, bo na tej, ta, na tej jest tabliczka i na niej jest coś napisane i dokładnie. Rzuć miksturę, pozostaniesz tu już na zawsze. Lepiej posłuchaj. I z wykrzyknikiem. Tak czy siak ja mu rzucę, chociaż zwiększony skok. Dobra. Trzy, cztery. Okej, słuchajcie. Gdzie ja jestem? Ej, żyję. Co jest? What? Nie, no dobra, tak serio to znajdujemy się na Skyblocku i w ogóle mam nowego świątecznego skina. Oczywiście zmienię na swojego aktualnego. Oczywiście ten mój aktualny teraz też jest inny, ale zmienię swojego aktualnego, kiedy się skończą święta. I wiem, o co tu chodzi, ponieważ po prostu dzisiaj zagramy sobie Skyblock. Będę nowa seria ze Skyblocku, dlatego naprawdę zapraszam. Jeśli chodzi o nowy skin, to mniej więcej tak on się prezentuje. Pelerynkę oczywiście mam taką i ogólnie tak wygląda cały skin. A y, ten mój aktualny inny to później zobaczycie. A więc już zostawcie łapkę w górę, subika, dzwonem i zaczynamy. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem co myśleć, ale kurde, gdzieś mnie tepnęło. Nie no dobra, Skyblock to jest, ale gdzieś mnie tepnęło i ogółem mam, patrzcie, mam pół serca i dwa stracone paski, dwa stracone kurczaki, paski głodu, dwa stracone. Ale mam natomiast za to coś w ekwipunku, mam cztery przy... Trzy miotane mikstury leczenia, trzy miotane mikstury natychmiastowe leczenie dwa i po prostu zwykłe jabłko, a więc najpierw rzucę te natychmiastowe leczenie, a później zjem jabłko. Okej, uleczyłem akurat, uleczyłem akurat całe życie. I teraz zostało oczywiście jabłka, więc sobie je zjedzmy. Okej, zjadłem. Już mam wszystko całe. Nie wiem, czy miałem pół serca jako tyle głodu stracone na jabłko. Ale zaczynamy. Jak się można spodziewać po Skyblocku? W ogóle powiem wam, te drzewo dzi wygląda naprawdę dziwnie. Nie ma takiego drzewa chyba, nie, nie ma. Chociaż jest szansa na sadzonkę, ale bardzo mała. Bo z takiego drzewa naprawdę jak ci ma coś wypaść w ogóle. Dobra. Um, chciałbym może najpierw zacząć od liści, więc najpierw może liście, potem drewno. Już wątpię, że coś wyleci, bo naprawdę, żeby, bo to jest widać, że to jest zrobione drzewo, tak. Że to nie jest ten.
I nie ma. Okej. To teraz kopiemy normalnie drewno. Ale te drewno by spadło? O Boże. Pamiętajcie, że to jest skyblock, nie? Więc już jak te drewno spadnie, to spadnie. Już nie ma co. Już nie wezmę sobie je z Creative'a. Znaczy, rzecz biorąc, rzecz biorąc, to mogę oczywiście wziąć, nie? Ale wiadomo, ja nie chcę cheatować, więc już nie wezmę. Dobra. Więc tak. Tak, tak. Też już zatrzymałem. Już myślałem, że zatrzymałem. Dobra. O nie! O nie. Ten crafting może przepaść. Dobra. Okej, ten crafting trzeba gdzieś tutaj na środku mniej więcej postawić, bo nie chciałbym tam go stracić, bo może mi spaść. Róbmy sobie kill off i teraz mamy skrzynkę. Nie mam naprawdę zielonego pojęcia, po kim się można spodziewać. A i właśnie, po drugie jeszcze tam jest wysepka. Nie? No tylko jedna, ale mam nadzieję, że tych wysp będzie więcej, bo to będzie bezsensowny skyblock. Nie, no raczej będzie więcej. Zobaczymy. Okej, widzę tam jakiś wagonik. Dobra. To jest skrzynka. Okej, po pierwsze skyblock. Po pierwsze jest Tearia w dwa. U. Mój nick to nie Tearia w dwa. Skyblock. Okej, autorstwo Skyblock. Wiadro wody i lawa. Okej. Po pierwsze przeczytajmy sobie to. To jest nawet podpisane jako Skyblock. Więc dobra, czytamy. Ma cztery strony ogólnie. To właśnie. To jest Skyblock. Oj, patrzcie, jest duża litera i kropka, więc to są znaki interpunkcyjne na pewno. Początkowe itemy, czyli... Okej, tutaj też jest duża litera, widzę. Woda i również lawa. Czy tutaj była kropka? Nie. A tutaj ma, jest mała litera, czyli też dobrze, jest kropka. Okej. Powodzenia dalej. Jest wykrzyknik, jest tutaj normalnie duża litera. Dlatego ta książka od tego Skyblocka naprawdę była taka interpunkcyjna. Interpunkcyjna, że tak powiem, a więc tą interpunkcyjną książkę zostawię tutaj interpunkcyjną. O, dobrze chyba powiedziałem. Nie no, wcześniej <laughs> trudno powiedzieć, czy mówiłem tam. Dobrze czy źle. Dobra, rozwalmy sobie ten crafting, nie wiem czemu. Okej, postawmy sobie go. Jezu, co ja bym zrobił? Właśnie, jak to chyba w każdym Skype'ie. Czemu ja mówię Skype? Nie mam pojęcia. Robi się oczywiście generator. Tylko...
O nie. No czekajcie, bo ja to źle zrobiłem w ogóle. Jeszcze raz, jeszcze raz, bo ja to źle zrobiłem. Ale mamy przynajmniej jeden kobel, nie tyle dobrze. Ym, bo ja to źle zrobiłem, słuchajcie. Czekajcie, jeszcze raz. Dokąd się ta woda wlewa? Aha, ona się od razu do końca wlewa. Może to trzeba... Jej, mam pomysł. Okej. O. Taki jest generator. A wiecie co za nim? Mm, to może... O, to tak zrobię. Dobra, niech będzie tak na cztery bloki. Jest! O, już mogę robić tam. Dobra. Róbmy sobie kamienny kilof. Co ja zrobiłem? Co jest? Nie mam pojęcia, co ja zrobiłem. Okej. Jest kilofik kamienny i mamy nowe postępy. Jak ja to zrobiłem? Debil, to nie po prostu debil. <laughs> Jest. Wszystko naprawiłem. Jak możecie się domyślać, wziąłem Creative'a. To jest chyba oczywiste. Nie mam pojęcia, jak to się zepsuło, ten generator. Jak? What? Ej, jaki ten generator jest szybki, what? Dobra, w ogóle na tą wyspę. Eee, e, coś się stało? Chyba nie. No dobra, tak serio to... No niestety włączyłem. No nie, no wkurzyłem się. Ja ogólnie wziąłem też dwa bruki, a miałem wziąć jeden. Ale bym dostał headshot od lawy. Nie no, ja nie wytrzymam z tą lawą. Jezu, to się za szybko robi ten generator. O Boże. Czekajcie chwilę.
No, to mi nie powie, że to jest najlepszy sposób. No kto? O Boże, teraz wszystko trzeba brać. Hmm, to tutaj, to tutaj. O, mam ziemię w ogóle trochę. O, tak mam. Dobra. Albo nie, niech będzie tak. Dobra. Wezmę sobie piętnaście kobla, o. To chyba będzie trochę problematyczne. Nie, nie ma. Nie jest problematyczne, dobra. E, teraz tak, żeby tam się zbudować, nie mam pojęcia oczywiście, <laughs> ile bloków potrzebuję. Hmm. Teraz tak. A zanim, to trzeba tę wyspę trochę rozwalić. Właśnie, w ogóle nie. Hmm. Trzeba tę wyspę przewalić, jak mówię. A spokojnie, nie w taki sposób. Panie, ja mam taki sposób. Patrz, patrz, bierzesz to, nie? To i to. Widzisz to? Widzicie to? Ludzie? Widzicie to? Dobra. Jeszcze ten jeden klocek sobie wykopię i... Widzicie to? O nie, nie, bo tutaj się lawa rozleje. Okej, to mogę wykopać. Ty, to by teraz... Nie, no rozleje się na bank. Dobra. Mm, tutaj nie, tutaj mogę. Kto się spodziewa, że będzie skyblock? Znaczy, <laughs> wiadomo, że to nie jest pełny skyblock, ale będzie, będzie. <gasps> What? X. Dobra, nie gadaj. A, mogę sobie to normalnie rozwalić. Dobra, ale tutaj... A nie, tutaj też mogę. Nie, nie mogę. Czekaj, najwyżej naprawię. Chcę zobaczyć, jak to działa. Nie no, działa normalnie. Okej, czyli normalnie działa. Już myślałem, że się zepsuło. Dobra. Tego nie rozwalamy. Tego... Nie, tego nie rozwalamy. Dobra, to możemy rozwalić. Ile tych bloków trawy już mam, chłopie. O panie. Dobra. Może ja to zrobię trochę położę ni- niżej, wiecie? To chyba w, tam, w tym odcinku sobie nie pójdziemy na tę wyspę. To zróbmy sobie może siekierkę. Okej.
Dobra, niech ona tutaj zostanie. Nie, no dobra, żeby nie było burdelu, to też sobie sobie wezmę. Dobra, teraz tak, czy to zrobić poziom niżej? I otóż ja tego chyba nie zrobię poziom niżej. Nie no, dirta sobie trochę zostawię, bo dirt może mi być trochę potrzebny. Zostawię go sobie może dziesięć. No. Czekajcie, tylko teraz jest plan. Czy to rozwalać, czy nie? W ogóle coś pod tym jeszcze jest? Nie no jest, na luzie. Dobra, rozwalamy. Najwyżej się przerobi to na wyspę, nie? Ja ten, ten, ten. Ale zrobię później ten. Nie, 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 to chyba musi zostać raczej. Nie, żeby jakbym to wykopał przypadkiem, nie? Czy nie, może to lepiej postawię. Dobra. Okej, później się to przerobi. Nie, wiecie co? Dobra. A więc przynajmniej, przynajmniej zrobiłem co mogłem, tak. Dobra, tutaj takie schod, schodek sobie zróbmy. Um, wykopmy może jeszcze dwa koble jakoś. Fest. Dobra. Um, tak się tam się podbudujemy ziemią raczej, bo mam jej naprawdę sporo. Um, dobra, wiecie co, może tutaj sobie ustawię. Jezu, jak jestem głupi! Albo dobra, tutaj niech będzie ta skrzynka. Okej, ale crafting bym wolał postawić w innym miejscu. Chociaż po co mi na razie crafting? Czekaj. Co by tu zrobić? Mm. Tu, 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 tu. Hmm. Z tym craftingiem? No nie, no nic chyba nie będę robił. Dobra, więc idziemy. Um, oczywiście ziemi trochę też schowam. A możemy iść na pierwszą wyspę. Oczywiście tą wyspę będę mógł w następnym odcinku, jak chcecie, wyremontować. I jakoś inaczej zrobić ładniej. Nie? I to na przykład rozwalić wszystko, no. Ale to oczywiście w następnym odcinku już w tym nie będę tak robił. Trochę też ziemi oczywiście straciłem na robienie tego, tego. No i faktycznie jest lepiej, jak tak zrobiłem. Na piętnaście bruku. Może go wiecie co schowam. Okej, jest pierwsza wyspa, już dochodzę do niej. No ludzie, tutaj dirtem się podbudowałem.
Dobra, jest. Okej, jest kaktus. Ej, to w sumie nice. Nawet nice, że jest kaktus, bo wiecie, co ja mogę zrobić, nie? Dobra. Mogę robić farmę. Aha, bo ja potrzebuję wody. Dobra, oczywiście ten bruk, jak mówię, też jeszcze schowamy. No ja potrzebuję wody, nie? Kurde, wkurza mnie to, że nie ma żadnego jedzenia na razie. I na razie muszę tylko ciągle ginąć, żeby ten... W ogóle teraz mam już game rule'a. Okej, może tam ziemię... Albo nie, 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 albo dobra, niech będzie. Dobra. W ogóle ten... Mm, to jest... Teraz tak. Mam ten bruk jest zrobiony. A, ja miałem oczywiście schować kamień, ja schowałem coś innego. Dobra. Idziemy. Na dół. Jest piasek. Ej, właśnie, przecież za... tak się robi hodowlę kaktusów. No tak. W ogóle tam ta łopata mi się już skończyła. O, tutaj jest woda. U. To zarąbiście. I zarąbiście, że jest piach, nie? Można sobie trochę coś zrobić. A i tylko fortun też poprawiłem, dobra. Nie, wykopię cały piach. Naprawdę jest go dużo. Znaczy ja wątpię, że mi tyle będzie potrzebne, ale tam jak będę, nie wiem, się bawił jakieś wyspy czy coś, to może coś zrobię z tego piachu, się zrobi. Ale bardziej, że raczej go już nie będzie więcej, bo mi się wydaje, że to jest jedyna wyspa. Ale dziwi mnie to naprawdę, że tutaj tak dużo piachu jest, nie? Od zera aż do, uwaga, aż do czterdziestu siedmiu piasku, więc nie. Zabiję cię. Ziemię głupia. Dobra, wiecie co, już może zabuduję piaskiem, bo oczywiście tego dirta chowałem. I bardzo głupio zrobiłem. Bo jakbym się podbudowałem czy coś, może mi się przydał jeszcze. Dobra. Um, Okej. Może zejdę sobie tutaj. Tutaj, patrzcie. Ej, ja go mogę zabić wiadłem! Boję się tam skakiwać. Zabity! Ja pierdzielę trzy, ten. Ja. Okej, dawaj mięso. O Boże. O Boże. Uf, to było mocne. To było trzech zombie, czekajcie, to było trzech zombie i jeden szkielet. Tak czy siak, zanim to... O kurde, ale tu są itemy.
W ogóle, aha, ja wiem skąd mam tego. Oj, tutaj jest trzy ziemie. Tylko teraz cztery, bo oczywiście włożyłem tam jedną. To mają, że nieźle, powiem, że nieźle. Dobra. E, to teraz tak. A właśnie, co więcej bije? Dużo więcej kamienna bije. A tak, że jak będę raczej bił z miecza. Potem była ta kamienna siekiera chyba wtedy. Dobra. Dobra, jeszcze to ostatnie sobie zjem. Pyk. Dobra, teraz tak, mamy jeszcze ten. Czyli dwie książki aż. Okej, jest jakiś pancerz, tylko tyle, że jest skórzany i hełm kolczasty. Tak czy siak. No rzeczy mamy dosyć sporo, nie? Tak podsumowując w sumie. Dobra. Um, I te dwie książki, które mnie naprawdę niesamowicie ciekawią. I teraz tak, patrzcie, Skyblock i Skyblock trzy. Nieźle. Dobra, może najpierw bym zaczął od Skyblock. Okej, po pierwsze mamy dwie strony. Oto twoja pierwsza wyspa. Czyli piasek z kaktusem. Dziwna nazwa, co nie? No bardzo dziwna. Ale dobra, to już przeczytałem, to teraz Skyblock trzy. Um, trzy strony. U. Jest na całej mapie aż pięć wysp. Aha. Czyli będzie, czyli będzie raczej pięć. I znowu powodzenie. Aha. I trzecia to co to będzie? Już więcej znowu powodzenia nie będzie pisane. Aha, super. Nie wiem, ja to chyba może do tej skrzynki od razu włożę. To w ogóle... Czekajcie, zobaczę, czy na pewno sobie włączyłem Game Rule'a. Bo ja bym chciała mieć włączony. Uuu! Aha, ruda miedzi, X D, rumieć. Okej. Dobra, ja się zabiję od razu, mam mało, mało życia bardzo. Nie wiem czemu... A, ja wiem czemu ten szkielet miał tak mało życia. Nie. Dobra. Dobra. Um, mogę dzisiaj poszerzyć tą wyspę, jeśli chcecie.
Witam go.
Więc. A i w ogóle z tym wyjściem. Właśnie, tylko pytanie teraz, czy ja to będę brał, czy nie. Otóż ciężko powiedzieć, czy będę ten. Czy będę dzisiaj... Nie, no dzisiaj chyba tego nie poszerzę. Znaczy, dzisiaj to wiadomo, że nie, no. Ale chodzi mi oczywiście w tym odcinku, nie? Dobra. A ja oczywiście się zabiję. Bo już mam czuły. Szczerze to nie ma odporności, nie? To wypadnięcie poza świat. Co tak?
No nie mam pojęcia, powiem wam, kiedy będę robił farmę kaktusów. Dobra. W następnym odcinku może poszerzymy wyspę. Chociaż wszystkie rzeczy na razie będę chował. A i właśnie, ta wyspa będzie z nie ziemi. A także ziemia może się przydać, więc ją wezmę. Ale z tej takiej płyty. Okej, zanim to jeszcze tak. Trzeba położyć crafting i teraz tak robimy sobie... Hmm. Gdzie moje drewno? Um, dobra, wiem, że to widać, co ja zrobiłem. Dobra, tak szek, pyk. Co jest? Pyk. Um. Serio, nie wziąłem kamienia ze skrzynki. Dobra. Tu. Tu. Pyk. Dobra, jest już łopata gotowa do kopanka. Więc dobra. Kopanie rozpoczyna się w kolejnym odcinku. Więc um, to było dzisiaj na tyle. Tylko ja się wami żegnam. To oczywiście nowa seria, pierwszy odcinek. Zapraszam na kolejne serdecznie. Zostawcie łapeczkę w górę, subika, dzwoneczkiem, coś przypomina o człowieka, ale nieważne. I zapraszam do oglądania następnych odcinków z nowej serii o nazwie Minecraft Skyblock. Tego naua. Gdzie się włącza nagrywanie, bo nie pamiętam już do mnie. A, tutaj, dobra.